Przemek, gratulujemy zwycięstwa. Wygrałeś, choć nie było łatwo.
Cześć, witam wszystkich. Tak, wygrałem, ale nie było łatwo. Walka była strasznie ciężka. Pierwszy raz w życiu boksowałem z tak silnym przeciwnikiem fizycznie. Zaskoczył mnie, ja troszkę go zlekceważyłem, naprawdę niepotrzebnie wyciągnę wnioski. Strasznie dużo było błędów, ale siła fizyczna przeciwnika po prostu mnie troszkę zbiła z toru, którym chciałem iść. Za nisko lewa ręka przy, przy zaczynaniu przy zaczynaniu każdej akcji. Przyjmowałem, co prawda oddawałem, ręka prawa mnie tak boli, od tych prawych nawsadzałem mu, ale on stał, kurde, no po prostu coś niesamowitego. Jest nad czym pracować.
Mhm, sporo ciosów przyjąłeś. To jest na pewno minus tej walki, tak. Który się mocno poczułeś?
E, tak. E, pierwszy raz w życiu poczułem cios. E, naprawdę to dla mnie nowość. E, w bodajże drugiej czy trzeciej rundzie poczułem cios i, i, i od połowy rundy musiałem się troszeczkę pocofać, żeby dojść do siebie. E, zaskoczył mnie tą siłą fizyczną, naprawdę silny przeciwnik. E, i, i postaram się wyciągnąć wnioski, więcej nie, nie opuszczę już tak rąk.
Mhm. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jakiego Przemysława Zyśka zobaczymy w ringu. Czy tego narwanego, czy tego chłodnego. Miałem takie wrażenie, że nie do końca sam byłeś zdecydowany, w którą stronę chcesz iść dzisiaj w walce.
E, tak, starałem się być agresywniejszy, bo e, widziałem, że przeciwnik e, słabł. Z rundy na rundę słabł, e, to mnie napędzało. Ja, ja się aż tak nie zmęczyłem, ale musiałem, ale mus, ale musiałem też uważać, bo po prostu y, wrażenie na mnie jego ciosy robiły i nie mogłem być aż tak agresywny, jakbym chciał. E, co trzeba poprawić? E, rozpoczynanie każdej akcji trzeba poprawić, bo to był po prostu wielki minus w tej walce. E, chciałbym naprawdę wyjść jeszcze raz do ringu i to poprawić. Teraz bym naprawdę mądrzej zaboksował, ale chyba potrzebowałem tej walki. Potrzebowałem walki z tak mocnym przeciwnikiem, e, bo chyba, bo chyba mi to pomoże.
Mhm. Czemu tak naprawdę ta lewa ręka wisiała ci na biodrze w zasadzie przez całą walkę? Bo fakt, że jak rozpoczynałeś akcję, prostowałeś się, to on cię cały czas łapał, ale w zasadzie miałem wrażenie, że ty tej ręki ani na chwilę nie, nie podniosłeś.
Myślę, że po prostu zlekceważyłem przeciwnika.
Mhm.
E, nie wiem, samo tak jakoś wyszło. Naprawdę y, zadawałem ten cios, ja trafiałem i ni stąd, ni zowąd przylatywał cios i trafiał. Nie, jakoś byłem za wolny na odchylenie dzisiaj. E, byłem za wolny, nie mogłem, nie mogłem się cofnąć, nie mogłem się odchylić, nie mogłem zejść.
No, nogi nie stanęły dzisiaj, ale y, tu, tu stanął. Y, no i ta lewa ręka.
Okej, mówisz o tym zamroczeniu, jest kilka, widzę, obtarć, delikatnie tam skóra nad lewym okiem, ręka prawa rozbita, dwudziestego maja gala w Poznaniu, takie były plany. Czy ty będziesz w stanie zaboksować za tam siedem tygodni?
Tak, jak najbardziej. W ogóle nie, nie dopuszczam tej możliwości, że mógłbym nie zaboksować. Poniedziałek wolny sobie zrobię, we wtorek już jestem na, we wtorek już jestem na treningu i godzinami będę po prostu wałkował tą lewą rękę. Naprawdę milion razy podniosę tą rękę, nie będę przyjmował tej lewej ręki. dwudziestego maja pokażę, że w czegoś się nauczyłem i wnioski wyciągnąłem. Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich.